Magdalena Parys, Książę. Premiera Big Book Festival dwa tysiące dwudziesty. Magdalena Parys, wspaniała polska pisarka, mieszkająca w Berlinie i odnosząca europejskie sukcesy. Laureatka bardzo ważnych europejskich nagród literackich, wraca z nową powieścią, ale wątkami, które już trochę znamy z jej poprzednich wspaniałych książek, takich jak Tunel czy Magik. Kim jest tytułowy książę? Tajemnicą, wielką tajemnicą, wokół której zorientowana jest najnowsza powieść Magdaleny Parys. Tajemnicą, która niepokoi, intryguje, ale która również dostarcza wielkiej intelektualnej rozrywki. W berlińskich kościołach odkrywane są ciała księży. Nie tylko zamordowanych, ale także specyficznie upozowanych i przywodzących na myśl, e, biblijne sceny. Jest więc intryga z bardzo poważnym historycznym tłem, który prowadzi nas aż do drugiej wojny światowej, aż do faszyzmu odradzającego się we współczesnych Niemczech i współczesnej Europie, we współczesnych umysłach. Ale jest też wspaniała rozrywka i poczucie humoru, ponieważ żeby rozwiązać tę, e, zagadkę tytułowego księcia, musi zebrać się dosyć niezwykły, em, zespół śledczy, którego członkami są między innymi komisarz, który bardzo lubi jeść, lubi staromodne komórki i lubi również obfite damskie piersi. Jest super błyskotliwa Dagmara, bardzo dociekliwa dziennikarka, która nie odpuszcza i mam wrażenie, że ma w sobie wiele brawury, intelektu, e, i szarmu samej autorki tej powieści. E, Są także policjanci z rozbitymi życiorysami, różni specjaliści, a także tajemniczy Paul Chagall, czyli człowiek służb specjalnych, człowiek cień, który okaże się kluczowy do rozwiązania sprawy tytułowego księcia. Jest w tej książce naprawdę wszystko. Wspaniałe tempo, super dynamiczny język, jest, e, intelektualna zagadka, jest wspaniała historia, jest powaga tematu, ale jest też rewelacyjny dowcip, tempo, energia, wszystko. Umiem sobie wyobrazić wszystko, kiedy czytam tę książkę, nie umiem sobie tylko wyobrazić kogoś, kto by jej nie pokochał. Zapraszamy na spotkanie z Magdaleną Parys na Big Book Festival trzydziestego sierpnia osobiście albo online, wspólnie z wydawnictwem Agora. Do zobaczenia.